Cześć wszystkim, z tej strony GR Marchocice. Po prostu nie mogę patrzeć, co się dzieje z tą polityką rolnictwa. Mianowicie rolnicy będą strajkować do skutku, jak nie, to będą lać gnojowice. I gorzej się obawiam, że moje plany z przyszłością mogą ulec po prostu porażce, bo ja nie chcę świń hodować, owiec czy coś. Ja chcę bydło mleczne hodować i bydło opasowe. I uprawiać jeszcze może świnie, ale to naprawdę nie wiem, co by się musiało stać, żebym świnie uprawiał. Chcemy uprawiać dużo pola, dużo zboża, na przykład jak jęczmień, pszenica, owies, żyto, pszenżyto, grykę, nawet grykę będę siał. Bardzo dużo rzeczy jest, które z ziemniaki będę sadził. Jest bardzo dużo rzeczy, dużo aspektów, na które patrzę, żeby być rolnikiem. Mam dużą wiedzę, bo się nauczyłem od najlepszych w końcu. Staram się rozwijać jakoś to, żebym jeszcze coraz lepiej to widział. Pracuję w gospodarstwach, wiem, jak to wygląda. Pomagam wujkom w gospodarstwach. Rolnicy strajkują, są teraz tak zapaleni, że strajkują, innego wyjścia nie mają. Jak będzie weto prezydenta i prezydent tego nie podpisze i to pójdzie tam, gdzie ma iść, to będzie przegłosowane i nie będzie tej ustawy. Ale póki rolnicy strajkują, nas nikt nie chce z nimi rozmawiać. Dlaczego? Bo po prostu za przeproszeniem wiadomo, gdzie nas mają. No i co? Dużo osób dostało, na przykład tak jak ja dostałem po dziadkach gospodarstwa, czy dostali, nie wiem, po rodzicach gospodarstwa, pokończyli studia rolnicze i chcą zacząć własną produkcję roślinną, zwierzęcą i czy jakąś inną. Ludzie, czy to jest tak ciężko, żeby w tym Sejmie policzyć tylko od dwie te? Poprosiliśmy tylko, żeby nam ministra rolnictwa zmienili i poprosiliśmy jeszcze o to, żeby ta ustawa trafiła do kosza. Więc naprawdę o dużo nie prosimy. Ludzie, dobra, opowiem to coś teraz na temat tych ciągników, jak to jest, tak jak to wygląda. Mianowicie wszyscy myślą, że fajnie, macie 100 tacy kupione ciągniki, wie, nikt takich we wsi nie ma, nie? To jest nie tak zupełnie, naprawdę. U mnie na wsi nie znam rolnika, który by nie był zadłużony.
Każdy ma kredyty, każdy te ciągniki spłaca. Niektórzy mają za dotacje kupione, ale to mała mniejszość. Większość te kredyty spłaca i niektórzy w miastach się wydaje, że kurde, oni to znowu o pieniądze, bo mają takie fajne ciągniki. Nieprawda. Większość ciągników to są własności banków, więc no. Teraz wiadomo. Protesty, jak ktoś pojedzie jakimiś starszymi ciągnikami na te protesty. Sprawdzają, czy nie cieknie. Wszystko dokładnie sprawdzają. Te ciągniki, przynajmniej u mnie na wsi jest też, z tych starych ciągników nawet mechanicy mówią. To ma w polu pracować, a nie żeby to ma wyglądać. Na przykład jak komuś spod głowicy cieknie, to co, taki policjant ci powie, panie, pan dostaje mandat czy coś, że ci spod głowicy cieknie, że uszczelka ci pękła czy coś takiego. Ludzie. Tam te ciągniki stare mają swoje wady i policjanci uważają, że są znawcami. A tak naprawdę nie są znawcami, tylko rolnicy są znawcami. Rolnicy się zjednoczyli przez te strajki, wszystkie organizacje, jest ich coraz więcej. Oczywiście mam grupę, którą są działacze Agrounii, z którymi o wszystkim piszemy na bieżąco, co będzie we Warszawie, czy będą jakie strajki, jakie formy tych strajków. Bardzo dużo osób doszło do tej grupy, rozwija się cały czas ta grupa. Więc wiecie, jak jest. Ciężka jest ta sytuacja w polskim rolnictwie z ubojem i z hodowaniem norek. Ja się tam za bardzo z norkami to nie znam, ale jak ludzie hodują paszę bardzo dużo, tak jak u nas hodują pszenicę, jęczmień, pszenżyto, żyto, owies. Wszystkie zboża hodujemy, no w większości zbóż hodujemy. To gdzie my to będziemy sprzedawać? No nie będzie gdzie. Właśnie. Resztki poubojowe, tamte, do utylizacji, ale dostaniemy w Niemczech. Bo nie będzie inaczej. Więc no. Co tam mogę jeszcze powiedzieć? Mianowicie, co mogę powiedzieć? To się odbije na gospodarstwach małych, które są rodzinne.
A nie na jakichś rolnikach, którzy mają nie wiadomo, na jakichś biznesmenach, tak? Rolnikach. No wiadomo. Trzymajcie się, do zobaczyska wszystkim. To tyle chciałem wam przekazać. A jeszcze jedno. Słuchajcie, ludzie myślą, że wszystko rośnie w Biedronce, że ten. To, żeby trafiło do Biedronki, to rolnik musi wyhodować pomidory czy ogórki, to wszystko rolnik hoduje ciężko, a ludzie myślą, z którymi rozmawiałem, no to wszystko w Biedronce, ona to hoduje i w ogóle. Nieprawda, tak nie jest. To pracuje, ciężko pracujący rolnicy na roli. Naprawdę jest ciężka praca na roli, bo coś robiłem przy tym i robię do tej pory. Będę jeszcze długo robił. Więc no, ja się z wami żegnam. To było tylko tyle. Taki przekaz krótki ode mnie, co o tym wszystkim sądzę. Trzymajcie się, do zobaczyska. Trzymajcie się, subskrypcje, udostępniajcie, łapkujcie. Na razie, trzymajcie się. I pozdrawiam cały mój team, czyli GR Marchocice. Pozdrowienka.